Siemano, tutaj Dominik XD Żubr, a dzisiaj w tym odcinku jest ze mną
Hitrex!
Gramy razem.
Dominik, chciałem powiedzieć i Dominik od razu na starcie ginie, ale mi się nie udało.
No właśnie, no to jest taki trzeci odcinek kontynuujący drugi, więc jeżeli nie widzieliście drugiego, to wbijajcie. Nie!
<laughs> Granatem go zdjąłem.
Dobra.
Jaka ciota.
Teraz będę musiał wyrównać szanse. Chociaż nie wiem, czy to będzie takie łatwe.
Ej, nie zmarnowałem na ciebie ammo! Zabiłbyś mnie znowu tak samo. Kurde, ile masz HP?
55.
<laughs> Po tobie. Ej, jakaś Angliczka do mnie pisze.
No to masz problem. Dlatego
Nie, nie podzielę się z tobą, ile mam HP. Bo strasznie mało, jeden.
równe?
No.
Ej, to ja cię z USP-ka zdejmę. Po co mam marnować MP? O! Okłamałeś mnie.
<laughs> Nie no, żartuję, miałem 57, ale chciałem, żebyś się zdenerwował.
A,
Ej, mi się to nie podoba, ty mnie doganiasz. What? Ile masz HP?
100 równe.
Jo, ty dostałeś, człowieku.
No nie, zobaczysz sobie na nagraniu.
Nie wierzę. Ej, mam 100 HP.
No właśnie widzę. No kurde!
Jeszcze headshotem cię zdjąłem.
Ale nieźle mi wychodzi teraz nawet spojrzałem.
Ja tylko sprawdzę, ile masz ammo. A mało. Wolę swoją broń.
Wyglądasz w pole, broń.
No chodź do mnie, cyganku.
No chodź do mnie, murzynie.
A co, nie idziesz do mnie? Boisz się?
To wiecie, tak naprawdę to ja nagrywam z czarnym człowiekiem, więc...
Jesteś żubrem, człowieku. Ty nie jesteś człowiekiem, tylko jesteś żubrem.
Tak, a ty jesteś czarnym człowiekiem. Mówiłem przecież, nie?
A ja jestem wilczurem.
Żubrem! Nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale jestem żubrem.
A jestem... Wow! Kurde, już się tak...
Piękne plec.
Ile masz HP?
Nie podzielę się z tobą.
Jeden. Jaki ty jesteś sprzedajny.
Nie, po co ja przeładowywałem?
Cofałeś się, bo był granat, a ja cię wtedy załatwiłem.
Tak, tak, słabe kombo.
Ta, lepsze niż twoje. Ha! Nie dostałem.
To masz problem.
Ale ty dostałeś.
Ile masz HP?
60.
Aż tak mało?
Ile masz HP?
Tyle ile wtedy, co cię jechałem. Kurde, miałem 22 HP.
A ja mam 7 HP równe.
Ej, a nie będziemy się teraz przez chwilę bić?
No okej. Ale na 100%, bo jeżeli mnie oszukasz.
Tylko ci rzucę granatka pod dupę.
Nie gram z tobą, nie gram z tobą.
Ale od stówki chciałem zacząć, teraz się już nie bijmy. Okej?
Dobra, okej.
No bo wiesz, chciałem, żebyśmy mieli równo HP. Ale jak ty mnie zabijesz, to jesteś świnką. Proszę, będziesz świnką. Ej, zrób skok, skok. A teraz zrób w ścianę uderzenie, skok. W ścianę uderzenie, skok, uderzenie w powietrze. I teraz słupek. A teraz wyceluj na głowę, nie? Stój nieruchomo, nie?
No.
Wyceluj na głowę, a na 3-4 strzelimy sobie w głowę, dobra? I zobaczymy, kto zginie, dobra? Jeszcze nie. Wyceluj. 3, 3, nie ruszaj się. 3, 4. Ty dostałeś głowę, człowieku!
No ale ja mam 14 HP jeszcze. Ale teraz mnie nie bij, nie?
Ale ty dostałeś centralnie w głowę.
No ale ja mam 14 HP, ale no, czy ty mówisz, że teraz się bijemy?
Ale no, dobra, chodź, mamy równo. Robimy znowu tak samo, dobra?
Dobra.
Celujemy sobie. Nie było. Ej, nie strzelaj! Celuj, celuj!
Sorry, nie wiedziałem.
Nie gram z tobą.
A jak ty mi a jak ty mnie zaatakowałeś i nawet przecież wtedy nie mówiłem, że ten... Nie obrażaj się tak od razu, chcę splamić serce.
Dobra, też już możemy grać. Oddałem ci. Ale teraz jak fochnąłeś się.
Nie.
No to nie strzelaj!
Oj, czy mam do ciebie...
Celuj, nie strzelaj!
Nie dosłyszałem, nie zdążyłeś, za późno powiedziałeś.
No fajnie, nie gram.
No ale to nie moja wina, za późno to powiedziałeś. Zobaczysz, że na odcinku wtedy tego słychać nie było. Nie bądź patykiem.
Ty nie bądź żubrem.
Ale to jest moja natura.
<laughs> Nie bądź żubrem. Ale cię ściąłem ją.
Ale cię miau, miau. O, jeszcze mam do ciebie jedno pytanie.
A tamten odcinek się już wrzuca, czy jak? Ej, a tamten odcinek się już wrzuca?
Nie, jeszcze nie, ale teraz ten będzie...
No to wrzucaj, żeby nie było komplikacji.
No dobra, to poczekaj. A to już jest który odcinek? To już jest trzeci, nie?
Teraz nagrywamy trzeci.
No bo wtedy pierwszy, teraz ten, a to jest drugi z tej mapy właśnie, no.
A ty się ruszasz?
Nie.
No to dobrze, bo masz wrzucić. Albo... Nie ruszę się, nie będę strzelał.
Dobra.
Wrzuć!
No nie bij mnie!
Wyrównane szanse, nie strzelaj. Wrzucaj sobie spokojnie. Ja idę do spawna, nie zabijaj mnie. Ja idę do spawna, a ty sobie spokojnie wrzuć drugi odcinek, dobra? Dobra, wrzucaj.
Ale musiałbym ten wtedy skończyć, bo tak to mi nie zadziała.
No dobra, to najpierw skończmy ten.
Ej, ale nie bij jeszcze. No człowieku! I kto tu z kim powinien nie grać?
No co, grajmy.
Ja powinienem cię z serii wyrzucić w ogóle.
I kto tu się obraża?
No właśnie kto? Nie gram z tobą, nie gram z tobą, nie gram z tobą, nie gram z tobą.
No bo ja mówię do ciebie nie strzelaj, a ty mnie dalej strzelasz. Ja chcę tylko fajną zabawę zrobić, żebyśmy sobie wycelowali ten, kto zginie.
Tak. A potem jest, jeżeli ja do ciebie nie strzelę, to ty do mnie strzelisz potem, bo mi powiesz wcale, że przestajemy do siebie strzelać.
Nie.
Więc zawsze
Dobra, to teraz do siebie nie strzelajmy, ale jak ty do mnie strzelisz, to po prostu bez litości.
to by było na tyle w tym odcinku.
Nie strzelaj, nie strzelaj, celuj.
I co?
3, 4. Jak? Co ty masz jakąś...
Ja mam 100 HP! Ja mam 100 HP!
Jak to? To ty masz jakąś szybciej strzelą MP... Ej, nie, nie strzelaj!
Dobra, dobra, dobra.
Stamtąd. 3, nie, odejdź kawałek, idź stamtąd. 3, 4. Jak?
24 HP.
Ale ty dostałeś w głowę. Ej, wygrałem. Ile? 21 level, jest! Ile dostałeś kryształów? Ja 36.
Ja razem mam 80 kryształów, to w następnym odcinku...
Ja mam 101, ja mam 101. Cicho bądź, cicho.
Ale czekaj, bo w następnym odcinku zrobię na początek otwieranie skrzynek, no i...
Dobra, to już otwieram.
Dobra, to na razie.
100 expa.
No, dobra, otwórz jeszcze i powiem.
Blue Crystals 2, jest.
No dobra. No i ostatnie.
I Blue Crystals 2, jest.
Dobra, to na razie, ja się z wami żegnam. Pa!